W dzisiejszym filmie pokażę, jaka jest różnica między paleniem brykietem ruf a brykietem pini kay. Serdecznie zapraszam do oglądania filmu. Cześć, witajcie na kanale Bufor i Drewno. Dzisiaj krótki film o tym, jak spala się w kominku, yy, gdzie lepiej widać brykiet ruf dębowy i pini kay. Po lewej stronie macie brykiet dębowy, który korzystam już tutaj na poprzednich testach, mogliście zobaczyć, jak wygląda. Po prawej stronie natomiast pali się brykiet pini kay. Oczywiście jest to ze sklepu na literkę C. Możecie zobaczyć w tej chwili, że po prawej stronie właśnie, gdzie jest ten pini kay, jest większy ogień, bardziej jest taki ostrzejszy, natomiast po lewej stronie ten ogień jest zdecydowanie mniejszy. Rozpalone było tam dosłownie małe drewka i wrzuciłem same te dwa brykiety, żeby Wam pokazać, jak to wygląda na przykładzie kominka, bo jednak w kominku to bardziej widać, gdzie możecie zobaczyć po prostu efekt palenia i czy to najdłużej starczy. Jak rozpaliłem? Paliłem mniej więcej na temperaturę wywiewu około sześćdziesięciu stopni, tak starałem się, żeby więcej tego nie było, temperatury wyższej. No i po jakimś czasie zobaczcie, co się dzieje. Brykiet pini kay praktycznie już jest powoli, mały żar został, natomiast brykiet ruf dębowy jeszcze się trzyma w tej kostce. Ta kostka jest bardziej taka jakby cała w sobie i jeszcze jest większy żar. Także zobaczcie, jaka jest różnica. Natomiast jest to kilogramowo bardzo podobne, bo dosłownie kilka gram różnicy między tą kostką, bo w tych kostek wchodzi dziesięć na, na paczkę, czyli jest to kostka kilowa i tamta kostka też jest e, kilowa z tego pini kaya. W związku z tym możecie zobaczyć, że kostka ruf starcza na dłużej, natomiast pini kay e, pali się szybciej, żar jest i ogień większy, natomiast tamta kostka wytrzymuje dłuższy okres. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.